Oni swoich owieczek, by się w nocy nie pogubiły. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała Boża z każdej strony ich oświeciła, tak że bardzo się wszyscy przestraszyli. Lecz anioł powiedział do nich:
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Oto dziś w mieście Dawida narodził wam się Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie.
Chodźmy do Betlejem, zobaczmy, co tam się stało i co anioł nam oznajmił.
Uważajcie, na drodze czekają na was liczne przeszkody. Gdy spotkacie Heroda, nie ufajcie mu, nie słuchajcie tego, co wam powie. I nie dajcie się oszukać. Idźcie za gwiazdą z wysoka. Ona wskaże wam drogę do Jezusa.
Zastępów anielskich, które wielbiły Boga słowami:
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój
ludziom dobrej woli.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój
ludziom dobrej woli.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój
ludziom dobrej woli. Taki Pan chwały wielkiej.
W tym czasie, gdy Jezus miał się narodzić w Betlejem, w Judei rządził okrutny król Herod. A oto mędrcy, trzej królowie, którzy szli za gwiazdą, przybyli do Jerozolimy. Potem weszli do pałacu króla Heroda i zapytali go.
Powiedz nam, królu Herodzie, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Gdy król Herod usłyszał tę wiadomość, że ma się narodzić nowy król żydowski, przeraził się bardzo, że może utracić władzę. A wraz z nim przerazili się wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Zebrał więc król Herod wszystkich swoich doradców, arcykapłanów i uczonych i wypytywał ich.
Nowy król żydowski, Mesjasz, ma się narodzić w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
Wtedy król Herod przywołał trzech króli i powiedział im.
Idźcie więc, idźcie więc do Betlejem. Starannie wypytajcie o to dziecię. Gdy go znajdziecie, donieście także i mi, abym ja mógł pójść i mu oddać pokłon.
Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A Maryja z miłością i czułością śpiewała taką kołysankę Jezusowi.
Zaśnijcie cicho, święte dziecię, Tyś mógł pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Ty szczęście moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, Ty szczęście moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Błogosław nam całe me życie Tobie oddam. Zmruż oczęta swoje, Ty szczęście moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, Ty szczęście Moje, modlitwa moja niech uśpi cię.
I która aż dotąd ich prowadziła, zatrzymała się nad Betlejem, nad ubogą stajenką, gdzie było małe dzieciątko, jego matka Maryja i Józef. Gdy królowie zobaczyli nowonarodzonego Jezusa, upadli na twarz i po kolei oddali mu pokłon. Pierwszy swój dar złoży król Europy Kacper.
Miłości cierpliwa, Europa składa Tobie pokłon niski. Jezu mój miłosierny, ufam Tobie szczerze, a jako symbol królewski złoto przyjmij.
Jako drugi swój dar złoży król Azji, który po drodze nauczył się polskiego.
Cała Azja ci się kłania, miłosierny królu. Wiemy, żeś ty Bóg wcielony, że Syn został nam dany. Dlatego ofiaruję ci kadzidło, symbol boskiej chwały.
Dobrze się nauczył, prawie nie słychać akcentu. A teraz Sora.
Kabaka waffe azaaliddwa leero, Afirika yonna ekuwa ekitiibwa era tukutwala nga uh, agenda otununula, kyetuva tukuwa kino ekirabo.
Ja przetłumaczę. Afryka kłania się Tobie, Królu Pokoju. Tyś zrodzony nie dla chwały, lecz dla odkupienia. Dlatego ofiaruję Ci mirrę jako znak cierpienia. Także i my wszyscy dzisiaj tu zebrani przyszliśmy złożyć pokłon nowonarodzonemu Królowi, naszemu Zbawicielowi. Dlatego klęknijmy na jedno kolano, pochylmy głowy i powtarzajmy. Witaj, Jezu, w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj, Jezu, w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj, Jezu, w żłobie.
Oj, maluśki, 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 jak rękawiczka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka.
Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie, gdyś mój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał tobie. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a ty leżysz sam jeden, sam jeden, jak łobalec goły. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku
Ale również dla Europy, dla Azji, gdzie toczy się tak straszliwa wojna, dla Ziemi Świętej, w której również wojna okrutna akurat w tych dniach się toczy. Prośmy o pokój. Pokój, bo przecież Jezus jest księciem pokoju. I siejmy pokój wokół siebie, tam, gdzie to czynić możemy. I nie bójmy się, nie lękajmy się. Jezus mówi, ja zwyciężył świat. Z nami On ten świat, choćby jaki zły był, potrafi przemienić. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, prowadzi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Jeszcze raz Bóg zapłać wszystkim organizatorom tego pięknego w tym roku jakże uroczystego orszaku. Wiem, że nie było łatwo, no ale warto było. Bóg zapłać wszystkim, którzy współdziałali, żeby ten orszak pięknie się udał.